Z tej strony Kamil, piątek osiemnasta, kolejna kryptoprasówka przed nami. Zaczynamy. Dzisiaj po raz kolejny w koszulce za około sto złotych rozpoczynamy tą kryptoprasówkę, w której jest tak dużo informacji, z którymi chciałbym się z Wami podzielić, że prawdopodobnie nie zdążymy wszystkiego wrzucić w jeden odcinek. To, że kryptowaluty aktualnie spadają, to już pewnie wiecie z innych kanałów. Ja po raz kolejny dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o sprawach, o rzeczach, które mnie osobiście w ostatnim czasie zaintry-, zaintrygowały, zainteresowały, więc myślę, że nie będzie tutaj nudno, aby nie przedłużać. Najpierw oczywiście ogłoszenia, a za chwilę już konkrety. Rozpoczynamy teraz. Go! Jeżeli chodzi o ogłoszenia, no to przede wszystkim zapraszam Was na grupę telegramową. Pod każdym odcinkiem w opisie znajdziecie dostęp do tej grupy. Klikając w link bezpośrednio przenosi Was do grupy. Kolejna sprawa, e-book ze strony kamil jarzombek kropka p l z dziesięcioma lekcji, lekcjami odnośnie hossy w dwa tysiące siedemnastym roku i późniejszej bessy. Myślę, że niezwykle wartościowa wiedza dla każdego, dla każdego tego, dla każdej osoby, która nie przeżyła tamtego okresu i myślę, że też dla osób, które przeżyły tamten okres i chcą sobie przypomnieć, jakie wtedy emocje towarzyszyły i jakie wtedy narracje powstawały po prostu jedna po drugim. Więc to jest takie kompendium, tak się mówi, kompendium wiedzy na temat tego, co było i prawdopodobnie tego, co czeka nas również w tym cyklu pod względem takim emocjonalnym. E-book również zapisuje Was na newsletter. Jak na razie newsletter jest w fazie wstrzymania, ale mam nadzieję, że już za jakiś czas znowu odpalimy i będziemy dostarczać również wiedzę na maila. Jeżeli chodzi o giełdy, na które gram, w opisie również znajdziecie dostęp do tych giełd i teraz już przechodzimy do konkretów. Przede wszystkim chciałbym zacząć tutaj o DAOMAKER. DAOMAKER, które tak jak wiecie jest w moim portfelu, które tak jak wiecie wspierałem od samego początku. DAOMAKER, które przez ostatni czas wypuściło mnóstwo, mnóstwo wartościowych projektów w swoim launchpadzie opartym o Ethereum. I tak naprawdę DAOMAKER stało się liderem tego rynku. Już w tym momencie mało kto mówi o Polkastarter, mało kto mówi o tych wszystkich innych launchpadach, które kiedyś wiodły gdzieś tutaj, były gdzieś w pierwszej trójce najbardziej opłacalnych launchpadów. DAOMAKER pomimo tych spadków w maju, w czerwcu nadal dostarcza ogromną wartość i wartościowe projekty. I to, co mnie tak naprawdę urzekło w DAOMAKER od samego początku, to to, że team, który stoi za DAOMAKER, niezwykle mocno tym chłopakom, może nie samym chłopakom, ale i dziewczynom, całemu zespołowi zależy na tym, żeby jednostka DAO przynosiła jak największą wartość. I w ostatnim czasie zostały ogłoszone zmiany. Zostały ogłoszone zmiany, które według mnie wpłyną na to, że DAOMAKER długoterminowo może się okazać bardzo ciekawą inwestycją. Oczywiście po raz kolejny muszę to powiedzieć, żadna to w tym momencie nie jest porada inwestycyjna, to są moje przemyślenia, ale wchodząc już konkretnie w te zmiany. Do tej pory tak naprawdę trzeba było stakeować DAOMAKER na kontrakcie, aby mieć dostęp do e, przeróżnych e, inwestycji, inwestycji seed, inwestycji I C O na platformie, na platformie DAOMAKER. I pamiętacie, że jakiś czas temu DAOMAKER miało hack i po tym hacku bardzo dużo rzeczy się zmieniło. Przede wszystkim DAOMAKER stwierdziło, że nie chce przetrzymywać środków inwestorów, że wszystko, wszystko będzie po stronie, po stronie, po stronie tutaj inwestora. Jest oczywiście ten prefund, który był wcześniej, ale on działa trochę inaczej. W tym momencie działa na Binance Smart Chain, czyli team DAOMAKER rozdzielił, rozdzielił jakby wpłacanie alokacji prefund. Prefund rozdzielił z łańcuchem Ethereum, więc to też wprowadza większe bezpieczeństwo do tego całego systemu, ale nie o tym. Wszystkie te zmiany, które zostały wprowadzone w ostatnim czasie, skupiają się na tym, żeby dostarczyć jak największą, jeszcze ogromną wartość dla tokena DAO. Przede wszystkim pierwszą zmianą jest to, że w tym momencie, um, jeżeli zakwalifikujemy się na udział w danym e, I C O, w danym seed, w fazie seed danego projektu na, na launchpadzie DAOMAKER, to musimy utrzymać swój poziom w swoim transze w DAOMAKER, zaraz to pewnie zobaczycie na ekranie, aby otrzymywać tokeny, które są z czasem nam przydzielane. Czyli jeżeli spadniecie z transzy trzeciej do transzy drugiej, to automatycznie wasze tokeny, które miały być jeszcze Wam przydzielone z racji na vesting, zostają, przepadają Wam. I to, zwróćcie uwagę, że wpływa na taką długoterminową, długoterminową wartość DAO, samego, samej jednostki DAO. Dlaczego? Dlatego, że do tej pory to, jak to wyglądało, jak to działało, był ciekawy projekt na DAOMAKER, na który chcieliśmy się złapać, stejkowaliśmy DAO do tego wydarzenia i jeżeli nam się udało złapać, to bardzo często dużo osób rezygnowało ze stakingu DAO, sprzedawało DAO i po prostu pozbywało się tych jednostek, bo złapali się na alokację, na jaką chcieli. Żadnych innych, nie było po prostu żadnych innych kruczków, a więc można było od razu zrzucić swoje DAO na wolnym rynku, no i otrzymać alokację, którą się miało. W tym momencie jest to już bardziej skomplikowane. Aby otrzymywać um, długoterminowo alokację, na której się załapaliśmy, aby otrzymywać vesting, trzeba utrzymać swoją e, jakby rangę DAO i to wpłynie na to, że mnóstwo osób nie będzie chciało, nie będzie miało motywacji do tego, żeby zrzucać DAO na wolnym, na wolnym rynku, ponieważ tokeny, które mają w vestingu, po prostu przepadną. To jest pierwsza zmiana.
Druga zmiana, i to jest może nie zmiana, ale funkcja, i ta funkcja jest dla mnie o dużo, dużo, dużo bardziej ciekawsza. To jest Venture Yields. Kiedyś to e, miało się nazywać Venture Bonds, e, teraz Venture Yields. Yield. I Venture Yield to jest program, w którym każdy z nas może zastejkować DAO i otrzymywać tak naprawdę z każdej zbiórki, która ma miejsce na DAOMAKER, otrzymywać nagrodę. Czyli nie musimy być wylosowani, nie musimy po prostu wygrać danej alokacji, tylko jeżeli stejkujemy to DAO długoterminowo i tutaj ważne, im dłużej zobligujemy się do stejkowania, tym większe profity, to z każdej zbiórki, która będzie miała miejsce na platformie, część zysku, dwadzieścia, dwadzieścia procent alokacji, które jest przydzielone, będzie trafiało do osób, które stejkują DAO. I popatrzcie, jaką nam to tworzy fajną synergię. Z jednej strony ograniczenie podaży DAO poprzez to, że trzeba trzymać długoterminowo, żeby otrzymywać tokeny z vestingu. Z drugiej strony jest staking DAO, który pozwala na to, aby otrzymywać zyski z każdej kolejnej zbiórki. DAOMAKER jako Launchpad jest firmą, która przynosi zyski, jest spółką, która coraz lepiej się rozwija, która świadczy coraz to więcej ciekawych deali, która też się stała takim liderem inwestycji. Jeżeli jest gdzieś DAOMAKER zaangażowany, to już wiadomo, że ten token, że ta, ten projekt pod względem takim, pod względem samego sprawdzenia, pod względem token ekonomii został odpowiednio, odpowiednio właśnie tutaj sprawdzony, przeczesany wręcz można powiedzieć. I Venture Yield to nie tylko, to nie tylko korzyści ze stakingu, to nie tylko korzyści z właśnie tej każdej z tych zbiórek, ale również korzyści z tego, że na przykład ktoś, ktoś z, w tej pierwszej grupie, w grupie, o której Wam opowiadałem, która wygrała daną alokację i chce teraz szybciej wycofać swoje DAO, to te właśnie jednostki, która ta osoba traci, jeżeli z, z, zaniży swoją transzę, czyli z trójki na dwójkę, na jedynkę, czyli sprzeda swoje DAO, to te jednostki, które tam zostają, też trafiają do osób, które stejkują DAO. To wszystko zobaczycie, zobaczyliście już pewnie na, na grafie, który kilka razy pewnie tutaj pokazałem. I to wszystko sprawia, że The DAO, token DAO staje się takim centrum całego tego ekosystemu. Ja bardzo dużo mówiłem o tym, że wierzę w ten trend, że to właśnie najlepsze inwestycje, najlepsze inwestycje seed, I C O będą właśnie w rękach Launchpadu. Dlatego właśnie tak mocno też zaangażowałem się tutaj w promocję startery, w tutaj w, w odpalenie tego projektu Startera z, z panem Paragrafem, z Wojtkiem i całym teamem, dlatego że wierzę w to, że długoterminowo to jest właśnie kierunek, który na tym rynku będzie bardzo, bardzo istotny. Najlepsze deale, najciekawsze inwestycje będą trafiały właśnie do takich venture capital, a, którymi właśnie będzie DAOMAKER i którymi, i którym również stanie się Startera. Dlatego uważam, że warto stawiać na liderów, którzy odpalają, którzy pomagają odpalać projekty na danym łańcuchu. Na Ethereum jest to DAOMAKER, na, na Etherze jest to Startera i w ten sposób do tego podchodzę. Zmiany w DAOMAKER jak najbardziej na plus. Ja nie sprzedaję swoich tokenów, a co więcej, chcę je zamrozić na bardzo, bardzo długo, bo wierzę w ten pasywny przychód z DAOMAKER, który, jak kalkulator pokazuje, którego możecie sprawdzić, może się okazać bardzo, bardzo wysoki, nawet do stu do stu pięćdziesięciu procent rocznie, więc i to jest bardzo ważne, to nie jest inflacyjne, to nie jest inflacyjne, czyli to nie są tokeny, które są dodrukowywane, to jest wszystko generowane z zysku platformy. Bardzo, bardzo ciekawy case i warto obserwować DAOMAKER, jak tutaj cały zespół będzie się rozwijał w najbliższym czasie. Polkadot, Polkadot i aukcje parachainowe, tak naprawdę stało się to, o czym mówiliśmy. Do samych aukcji parachainowych D O T radził sobie bardzo dobrze. Nagle zaczął, gdy już wszystko było jasne, gdy już emocje opadły, D O T zaczął nam po prostu tutaj spadać szybciej niż rynek, delikatnie szybciej niż rynek, bo to, że cały rynek spadł, no to okej, dziwne by było, gdyby D O T się utrzymał, cały rynek spadł i tak dalej, więc to jest według mnie, według mnie warto, warto tutaj mówić o tym, czy dany asset spada szybciej niż rynek. D O T delikatnie spadał szybciej niż rynek. I teraz bardzo ważna rzecz. Wszystko wskazuje na to, że dwie pierwsze aukcje będą totalnie przewartościowane. przewartościowane. Mm. Ja nie zamierzam brać udziału ani w Acala, ani Moonbeam, ale przyglądam się Astarowi, czyli przyglądam się trzeciej aukcji i tam prawdopodobnie będę lokował jakąś część swoich dotów, jeżeli do tego czasu jakoś bardzo dużo kapitału nie wejdzie w Astar. Dlaczego akurat Astar? Między innymi dlatego, że Binance jako jedno, jeden z, jeden z inwestorów, wczesnych inwestorów, Binance jako jeden z wczesnych inwestorów Astar, e, wydaje mi się, że będzie wspierał ten projekt swoimi market makerami, swoimi możliwościami marketingowymi i możliwościami pumpable, jakkolwiek to określić. Uważam, że ten Astar jest ciekawą, ciekawą ekspozycją. Z drugiej strony warto przypomnieć sobie to, że Astar to dawny Plasm Network i Plasm Network Miało, jest bardzo blisko związany z Web trzy, tak naprawdę Plasm Network miało dostać przydzielony swój, swój nawet parachain, swoje miejsce bez jakiejkolwiek aukcji, bo jest tak kluczowym projektem dla całej infrastruktury Polkadot. Jednak to się nie stało. Dlaczego to się nie stało, to trochę tam można powiedzieć dłuższa historia, ale między innymi jakby governance zdecydowało o tym, fundacja, fundacja Web trzy zdecydowała o tym, że no każdy projekt powinien w taki sam sposób wystartować. Więc Astar Network według mnie jest takim czarnym, może okazać się czarnym koniem tych aukcji i tam na pewno będę się przyglądał. Z drugiej strony ja ograniczyłem swoją pozycję w docie, ograniczyłem ją głównie do Bitcoina, dlatego, dlatego że mój, mój cel był jasny do aukcji Parachain, a później zobaczymy, co z dotem będzie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się rozwijało. Na pewno D O T jest jednym z kluczowych projektów, który zostanie z nami, bo kapitał taki ludzki, kapitał w ogóle też finansowy, ile tam jest pieniędzy na to, żeby fundować projekty związane z Polkadot, jest przeogromny, więc to na pewno nie są projekty, które nam się zwiną, to są projekty długoterminowe, które z nami zostaną i warto zawsze celować i inwestować w ludzi, którzy już wykazali kilka razy w swojej historii, że są w stanie wprowadzać innowacje na rynku. Na pewno to jest właśnie Gavin Wood z całym swoim zespołem. Więc myślę, że o Polkadot to tyle. Um, będę na bieżąco obserwował akcje, aukcje, będę na bieżąco obserwował to, co się dzieje, bo wydaje mi się, że jak w Kusamy pierwsze dwie aukcje zawsze mają taki największy hype, a później może, może okazać się, że o du- na dużo lepszych waluacjach wskakuje się w ciekawe projekty. To, co się trzeba również powiedzieć, to to, że opłacalność aukcji tak naprawdę trzeba wyliczyć w czasie, trzeba wyestymować w czasie. Dlaczego? Dlatego, że wszystko wskazuje na to, że w momencie, w którym zalokujemy swoje doty, to tokeny tych aukcji otrzymamy, tych projektów, które wygrałem aukcję, otrzymamy dopiero w grudniu, w styczniu. I teraz pytanie, jaki rynek będzie w grudniu? Jeżeli stawiamy w grudniu, w styczniu, jeżeli stawiamy, że ten rynek będzie optymistyczny, to opłacalność wejścia w aukcję jeszcze nam tutaj zwiększa. Jeżeli stawiamy jednak, że to już może być jakieś e, mniej, jak, że to może być czas, w którym będą jakieś spadki, będą jakieś problemy na rynku, no to na pewno to jest sytuacja, w której, w której po prostu trzeba, e, trzeba, trzeba uważać tutaj z nadmierną inwestycją w aukcję. To tyle chciałem dopowiedzieć do Polkadot. Nadal obserwuję, nadal przyglądam się i będę alokował w moim, będzie, będę alokował swoje doty w momencie, w którym stwierdzę, że to jest rozsądne. Jeszcze tutaj na sam koniec chciałbym z, odnieść się do jednej, jednej sprawy, która co jakiś czas pojawia się. Gdzieś tam Dostaję też maile, różne wiadomości. Kamil, dlaczego nie dzielisz się już tak chętnie różnymi inwestycjami, różnymi ciekawymi projektami? Teraz chciałbym odpowiedzieć, w jaki sposób ja w ogóle teraz podchodzę do rynku. W tym momencie, na tym etapie, na którym jesteśmy, ja zdecydowałem się ograniczyć ilość swoich pozycji bardzo, bardzo mocno. Skoncentrowałem je głównie Ether, Bitcoin, Luna oczywiście, jest i, jest i D O T, ale ograniczyły mnie bardzo, bardzo mocno i nadal przypatruję się rynkowi, nadal staram się śledzić trendy, ale uważam, że dochodzi do, do takiej sytuacji, która dla mnie nie jest już komfortowa. Dla mnie komfortowe sytuacje to takie, w których czuję, że wchodzę po nis- na niskich waluacjach. A jeżeli popatrzymy sobie teraz na to, jak te waluacje wyglądają w ostatnim czasie, na, na przykład na takim e, ostatnim trendzie, który był Play to Earn, to zwróćcie uwagę, do jakich absurdów dochodzi. Zwróćcie uwagę, że tokeny, projekty tokenów, które tak naprawdę nie są ani żadnym udziałem, nawet czasami nie mają zapewnić żadnego zysku, tokeny tych projektów w tym trendzie Play to Earn wskakują na, na rynek i są wyceniane na kilkadziesiąt milionów, kilkaset milionów dolarów i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie jako osoby, która, której nie zależy na tym, żeby idealnie wyjść z tego rynku, ale żeby długoterminowo na tym rynku być zaangażowany, aby długoterminowo tutaj śledzić te wszystkie trendy, to jest sytuacja, w której ja mówię pas, ja mówię um, po prostu um, staram się, staram się tutaj nie łapać na tym całe FOMO, na ten cały hype, bo już kiedyś to przeżyłem. Jednym z największych błędów, które robiłem w dwa tysiące siedemnastym roku pod koniec tego cyklu, to wyciskałem jeszcze cytrynę do maksimum. Z bitcoinów, z dość dużych ilości bitcoinów przeskakiwałem na jakieś alty, które nagle strzelały w górę i nie zamykałem tych pozycji, tylko gdzieś tam przeholdowałem niektóre i z ogromnych środków zrobiły się bardzo, bardzo małe, a wystarczyło skoncentrować się, wystarczyło mieć pełen taki obraz swojego portfela, wystarczyło mieć kilka pozycji, którymi dokładnie wiemy, jak zarządzamy i wyczu-, wyczułoby się znacznie lepiej ten rynek. Moment, w którym masz piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści coinów i nagle e, zaczyna się jakaś panika, to po kolei musisz tak naprawdę sprawdzić, który coin ma rację bytu, który coin może opłaca się chwilę jeszcze potrzymać, który coin na przykład jest na jakichś oporach, na jakichś wsparciach, więc to wszystko jest niezwykle, niezwykle trudne do ogarnięcia w jednym momencie. I gdy strzela, i gdy wszystko strzela w górę, jest optymistycznie, jest fajnie, wszystko rośnie, ok, jest spoko, ale gdy e, zaczynają się spadki, gdy zaczynają się jakieś duże obsunięcia, to nagle pojawia się ogromny problem w zarządzaniu pozycją. I to jest coś, co ja w tym momencie stosuję w swoim własnym zagraniu. Ja ograniczyłem te pozycje bardzo mocno, skoncentrowałem je i staram się nie eksperymentować. Aczkolwiek nadal obserwuję rynek i jest kilka pozycji, które gdzieś tam chciałbym, w których gdzieś tam chciałbym jeszcze ulokować swoje środki i myślę, o nich porozmawiam w najbliższym w najbliższym czasie. Ale chciałem się z Wami tym podzielić, bo jest mnóstwo osób, które dołączyły dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym i gdy ja bym był właśnie na tym miejscu, gdybym nie przeżył, na tym miejscu co Wy, nie przeżyłbym tych wcześniejszych cykli, to chciałbym, żeby ktoś mi powiedział: słuchaj, słuchaj Kamil, może warto ograniczyć ilość pozycji tylko po to, żeby w momencie takich skrajnych, szybkich, szybkich wystrzałów w górę, ale też jeszcze drastycznych, szyb-, szybszych spadków, żeby mieć pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w Twoim portfelu. I to robię w tym momencie. Dla mnie waluacje coinów w setk-, dziesią-, w dziesiątkach, kilkunastu, kilkunastu miliardach dolarów, nie wiem, tak naprawdę można wymienić po kolei te wszystkie projekty pierwszej warstwy, które tak naprawdę, no, tam za dużo się nie dzieje, one są warte no, dziesiątki, czasem nawet miliardów. I dla mnie to już jest sytuacja, w której nie czuję się komfortowo. Dla mnie to jest sytuacja, w której raczej ten rozsądny Kamil mówi mi, warto, warto gdzieś zejść trochę na bok, warto przyglądać się, warto zabezpieczać, zabezpieczać niektóre pozycje tylko po to, żeby, żeby w długim terminie, bo to jest ważne, w długim terminie na samym, na samym końcu, żeby być zadowolony. Nie chodzi o to, żeby z tygodnia na tydzień rozgrywać i w każdym tygodniu być najlepszy. Chodzi o to, żeby po trzech, czterech, pięciu, sześciu latach na tym rynku wyjść z zadowoloną, zadowoloną miną i pomimo tego, że czułeś, że coś cię umine-, ominęło w jakimś konkretnym miesiącu, to długoterminowo, za dwa, trzy lata, jak na to wszystko popatrzysz, to będziesz w stanie sobie powiedzieć, ok, i tak dobrze to rozegrałem. Więc to taka krótka informacja z mojej strony. Tak jak zauważyliście, te filmy tutaj już wchodzą, wchodzą co tydzień. Ja też czuję, że e, chciałbym kontynuować to na takim flow. Mam różne pomysły na rozwój tego kanału, ale też e, właśnie powiedziałem sobie, że chcę powiedzieć już głośno o tym, że ja staram się już ograniczać ryzyko jak najbardziej. E, dlatego też nie będzie tak dużo Kamila, który eksperymentuje, nie będzie tak dużo Kamila, który dużo ryzykuje, który mówi o różnych pozycjach. E, raczej chcę go utrzymać gdzieś tam w tych sidłach, chociaż ciągle się wyrywa i coś chce próbować. Więc tym chciałem się z Wami podzielić. Myślę, że, że to tyle w tym odcinku. Za tydzień kolejny odcinek, kolejne, kolejne newsy. Wpadajcie na grupę telegramową. I co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Niech hossa będzie z Wami. Trzymajcie się. Cześć!